Ależ ważny temat będziemy dzisiaj rozkminiać. Temat oponiarski, ale temat, o którym założę się, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent z Was nie ma zielonego pojęcia. Będziemy rozmawiać o homologacjach opon samochodowych. Niezwykle ważna rzecz. Zobaczycie, ile tajników to hasło homologacja skrywa. Pogadamy sobie znowu z Łukaszem. Cześć.
Cześć tam, hej.
Witaj. Jak się czujesz? Dobrze wszystko? Graj w oczy.
Bardzo dobrze, dziękuję.
Pięknie.
Opony, ja już mam założone opony zimowe, już uprzedziłem zimę.
Sezon idzie oponiarski kolejny. Poważnie? No, jeszcze jest kilkanaście stopni na dworze, ale lepiej wcześniej niż za późno, nie?
Ale rano już jest zimno, już wolę, e, dokładnie tak, więc zimówki już się idealnie sprawdzają.
Dzisiaj dwa stopnie. No. Mój drogi, każda opona jakąś homologację ma i to wszyscy wiemy, żeby opona była dopuszczona do ruchu, musi mieć homologację. Ale są jeszcze inne homologacje, prawda?
To jest ten, tak jest, to jest ten pierwszy argument, kiedy mówimy o oponach homologowanych.
Wtajemniczaj nas.
Przecież każda opona ma homologację, tak? Każda opona, którą możemy kupić, którą my możemy sprzedać na rynku europejskim, ma homologację europejską, jest dopuszczona do ruchu drogowego, ale dzisiaj chciałbym z Tobą i z Państwem porozmawiać o trochę innych homologacjach, o homologacjach producentów pojazdów, o homologacjach, które pozwalają nam idealnie dopasować oponę do samochodu, do danej marki, a nawet do danego modelu.
No. Opony nawet w tym samym rozmiarze potrafią się od siebie dia- diametralnie, znacząco różnić, prawda?
Tak, im szersza opona, tym większe mogą być te różnice, dlatego że norma produkcji opon dopuszcza dla nas pięć procent na plusie, pięć procent na minusie, jeżeli chodzi o szerokość opony.
Dla nas, czyli dla producentów.
Z szerokości opony bierzemy sobie procent, który stanowi wysokość ściany bocznej opony. To wpływa na obwód toczenia opony, więc jeżeli mamy te skrajne dziesięć procent różnicy między jedną a drugą oponą w tym samym rozmiarze, no to mamy zupełnie inną informację, która trafia do samochodu właśnie z obwodu toczenia opony.
Mhm. Mamy dużo elektroniki w samochodach, to wszystko koresponduje ze sobą, radary, prawda, czujniki i ciśnienia w, w oponach i, i sam prędkościomierz też potrafi przekłamywać, nie?
My już dzisiaj nazywamy oponę jednym z tych aktywnych systemów bezpieczeństwa, bo ona właśnie współgra z tym wszystkim, o czym powiedziałeś, z tą całą elektroniką. No i informacja z tej opony musi do elektroniki iść odpowiednia.
Mhm.
Tak samo jeżeli chodzi o rozdział mocy, tak samo jeżeli chodzi o napęd na cztery koła. Tutaj jest bardzo ważny właśnie obwód toczenia opony.
Tak.
No różnice są diametralne. Chciałbym Ci pokazać takie przykładowe opony z homologacją.
Dawaj.
Mamy, zwróć uwagę, oponę Scorpion Winter w jednym i w drugim przypadku. W jednym i...
Mhm. Ten sam rozmiar.
Tak jest, dwa siedem pięć cztery pięć R dwadzieścia, X L z homologacją do B M W, no i wtedy oczywiście opona Runflat i z homologacją do Porsche.
Okej.
Te same indeksy nośności, te same indeksy prędkości, inne parametry na etykiecie Unii Europejskiej, ale to, co najważniejsze i to, na co warto zwrócić uwagę, zupełnie inna szerokość tych opon i zupełnie inny wzór bieżnika.
Okej.
Tutaj, jeżeli zbliżymy się do detali, to bardzo jasno to widać.
Ta sama opona, ten sam rozmiar. Wchodzi ktoś i mówi, panie, przyjechałem samochodem, poproszę dwa siedem pięć cztery pięć dwadzieścia. To ty musisz zapytać wtedy, ale jakim samochodem, szanowny panie, tak?
Dokładnie. Do jakiego samochodu, do jakiego często rocznika, do jakiego modelu, do jakiej mocy silnika. Tak, tutaj mamy te skrajne różnice między dwoma producentami. W związku z tym będziemy też mieli inną wysokość, inny obwód toczenia. Tutaj bardzo ważna informacja dla wszystkich tych, którzy poszukują opon cichych i często trafiają do mnie takie osoby z pytaniem, dlaczego mam wybrać oponę z homologacją, skoro na etykiecie Unii Europejskiej ona jest głośniejsza niż opona bez homologacji.
Mhm.
Ano właśnie dlatego, że my, produkując oponę pod konkretny pojazd, możemy zadziałać rzeźbą bieżnika tak, żeby wewnątrz pojazdu było cicho. Nie ma to odwzorowania na etykiecie, bo etykieta przedstawia dźwięk generowany na zewnątrz, a nie to, co słyszymy w pojeździe.
Okej.
Więc jeżeli ktoś szuka opon cichych, jak najbardziej kierunek homologacja.
Wow. Nie do końca, myślę, społeczeństwo wierzy tym homologacjom. A tam producent coś napisał, ale przecież jak rozmiar się zgadza, model się zgadza i tak dalej, to mogę stosować wymiennie. Nie mogę.
Oczywiście no nie jesteśmy w stanie zajrzeć w tym momencie do opony, ale możemy się posłużyć, posłużyć przykładowym standem, przykładowym stojakiem, który te różnice nam pokaże.
Mhm. No.
Przede wszystkim mamy tutaj przykładowe wymienione oznaczenia homologacyjne, które też klienci znajdą na ścianie bocznej opony.
Mhm.
One odpowiadają producentowi samochodu.
Czy wszyscy producenci narzucają producentom opon swoje homologacje, czy są tacy, którym jest to rybka, że po prostu ma być ta ogólna i tyle?
Nie wszyscy, jakby nie do wszystkich samochodów są opony homologowane, ale do bardzo dużej liczby producentów, do bardzo dużej liczby pojazdów my mamy opony z homologacją, ale wśród nich oczywiście są też takie opony, które są homologowane, ale nie mają oznaczeń, wtedy ten dobór jest, jest szerszy.
Mhm. Okej.
Jeżeli mówimy o tych oponach homologowanych, znakowanych, to w tym momencie mamy około siedemdziesięciu różnych oznaczeń pod producentów. No tak skrajnie biorąc przykład Lamborghini, to jest około czterdziestu różnych homologowanych opon, ale już biorąc przykład Audi, to jest około dwieście, ale już biorąc przykład B M W czy Mercedesa, to jest ponad siedemset pozycji w katalogu homologacji, więc ten dobór jest naprawdę duży.
No tak. Mhm.
Często klienci pytają, czy, czy potrzebuję opon z homologacją? Jak najbardziej potrzebujesz opon z homologacją, one są perfekcyjnie dobrane do Twojego pojazdu.
To się też kojarzy zwykle z tymi autami troszkę bardziej premium, z tymi autami szybszymi, wyższymi, które rzeczywiście tej indywidualizacji wymagają, bo jakiś taki zwykły, popularny rozmiar, nie wiem, Opel Astra, Volkswagen Golf, może niekoniecznie.
Dokładnie, dokładnie tak. Tutaj mamy te właśnie opony, które są stosowane na pierwszy montaż, ale nie mają homologacji, nie mają tych różnic głównie związanych z budową.
Mhm.
To chciałbym Ci pokazać na drugiej stronie, stronie tego, tego standu.
Okej. A, dobre te.
No przede wszystkim mamy takie, takie kluczowe punkty, czyli mamy drutówkę, mamy tutaj okolice stopki, mamy wyprowadzenie rantu ochronnego na oponę, ale to, co ważne z punktu widzenia samego kierowcy, różnice w mieszance bieżnika, różnice w rzeźbie bieżnika. To, co ważne od strony producenta samochodu, różnice wewnątrz opony, czyli te różne składowe opony, na przykład dodatkowe opasania.
Wszystkim się może różnić ta opona. Wszystkim się może różnić.
Tak naprawdę ta opona może się różnić, może się różnić wszystkim, no bo znowu norma narzuca na nas pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o średnicę, osadzenie, jeżeli chodzi o szerokość opony, ale materiały, z których my tą oponę zbudujemy, no to już jest nasza, nasza tutaj magia produkcji opon i magia dopasowania właśnie do producenta pojazdu.
Mhm. Czy one są w takim razie droższe od odpowiedników, nie wiem, bez homologacji, czy, czy tu po prostu jest obowiązek i, i tyle?
Tu nie ma takiej, tak, tu nie ma takiej zasady. Co do, co do obowiązku, nie ma oczywiście żadnych przepisów prawnych, które zmuszą nas jako użytkownika samochodu do zastosowania opon z homologacją.
Mhm.
No oczywiście jest książka serwisowa pojazdu, która często już zwraca uwagę na to, że opony muszą być homologowane. Tak jest na przykład w B M W.
Mhm.
Tam jest wymóg stosowania opon homologowanych. Oczywiście tutaj jakby no wolna wola klienta, ale jak najbardziej wskazanie na to, żeby takich opon homologowanych używać, dlatego że no, unikniemy wielu potencjalnych problemów, które mogą wystąpić, jeżeli założymy opony bez homologacji.
Oj tak, sobie wyobrażam, co się może dziać. Inny uskok, inne w ogóle ciśnienia, inna elektronika, inne parametry, inne opony. Słuchajcie, ta sama opona w tym samym rozmiarze, z inną homologacją może się diametralnie różnić jedna od drugiej. Pięknie o tym opowiadasz, naprawdę. Bardzo Ci dziękuję, bardzo się miło gaworzy.
Dziękuję bardzo.
Pewnie do tematów oponiarskich będziemy, moi drodzy, jeszcze wracać, bo to nas wszystkich dotyczy.